Cześć! Jeżeli oglądasz ten film, to znaczy, że najprawdopodobniej jesteś zainteresowany lub zainteresowana zamówieniem w naszej agencji marketingowej Three Dots Agency wykonania strony internetowej. W tym filmie chciałbym pokrótce wyjaśnić, z jakich rozwiązań technicznych korzystamy i jakie to niesie konsekwencje, w jaki sposób budujemy stronę, to znaczy jak wygląda proces budowy, przez który będziemy z Tobą przechodzić, no i w ogóle ile taka strona internetowa może kosztować. Zacznijmy od pierwszej kwestii, czyli od tego, z jakich rozwiązań technicznych korzystamy. Nasze strony budujemy tylko w oparciu o CMS WordPress. I z czego to wynika? Aktualnie WordPress jest najpowszechniejszym systemem do budowy stron internetowych. Należy o nim myśleć trochę jako takim systemie operacyjnym, na którym masz komputer. Znaczy jakby aktualnie WordPress to jest tak duże i tak zaawansowane narzędzie, można na nim instalować tak dużo dodatkowych wtyczek i motywów i innych rozwiązań, że w zasadzie większość rzeczy, których możesz potrzebować, prawdopodobnie już są na rynku. To znaczy, jak myślisz sobie o swoim komputerze, no to na ten komputer możesz pobrać bardzo dużo różnych aplikacji, zainstalować różnych programów. Okej, może ci przyjść do głowy coś super skomplikowanego, jakieś rozwiązanie, którego nie ma na rynku i wtedy potrzebujesz pójść do programisty, żeby on ci to zrobił. Ale w wielu przypadkach te rozwiązania techniczne już są gotowe na rynku i WordPress jest właśnie takim systemem operacyjnym, na którym możesz zainstalować bardzo dużo różnych narzędzi. Sam WordPress jest bardzo taki goły i tak naprawdę nie odpowiada na większość potrzeb związanych z prowadzeniem strony internetowej, ale właśnie to, co odpowiada, to są też wszystkie dodatkowe wtyczki. I stawiamy na WordPressa dlatego, że jest najpopularniejszy, a tym samym łatwy do obsługi. To znaczy, strony internetowe, które my budujemy, mamy taką filozofię, że każda osoba, która umie obsługiwać WordPressa, powinna być w stanie przejąć naszą stronę do obsługi. Niestety w naszej branży, w branży związanej z budowaniem stron internetowych, jest taka nieładna praktyka, że firmy programują strony, jako jedyne umieją je później edytować i no albo trzeba zatrudniać programistę, który by się przebijał przez to, w jaki sposób ta strona została zbudowana i żeby on ją edytował. To jest bardzo wiążące dla klienta, który u nas zamawia stronę i my po prostu jesteśmy przeciwni takiej praktyce. Więc wychodzimy z założenia, że nasze strony muszą być bardzo łatwe do później samodzielnej edycji przez organizację, która u nas zamówi taką stronę.
i żeby jej upgrade'owanie, jej rozwijanie, jej zmiany były po prostu łatwe i jak najbardziej możliwe do wykonania samodzielnie przez organizację. To nie oznacza, że my się nie podejmujemy obsługi takich stron później. Jak najbardziej wiele organizacji zamawia u nas taką później miesięczną obsługę strony, gdzie nie wiem, dosyłają nam jakieś newsy, czy proszą o wykonywanie kopii zapasowych i tu my, to jest po naszej stronie. Ale generalnie nasza filozofia jest taka, żeby ta strona była prosta do obsługi dla organizacji. Więc dlatego korzystamy z WordPressa. Na WordPressie w zasadzie wszystko da się zrobić. Tak jak wspominałem, naprawdę jest bardzo dużo wtyczek, które rozwiązuje bardzo wiele problemów. Bardzo pojedyncze rozwiązania programujemy. To znaczy, jeżeli organizacja naprawdę potrzebuje jakiegoś specyficznego rozwiązania, to wtedy nasza programistka tworzy konkretną wtyczkę lub konkretne rozwiązanie, które umożliwia wprowadzenie tego specyficznego rozwiązania, którego organizacja potrzebuje. No bo po prostu jakby chodzi o to, żeby strona odpowiadała potrzebom organizacji, ale zasadniczo staramy się unikać tego. To znaczy, jeżeli da się coś rozwiązać przy pomocy dostępnych na rynku rozwiązań i nie powoduje to jakichś bardzo poważnych konsekwencji, nie jest jakoś, nie wiem, nieproporcjonalnie drogi czy coś tego typu, no to po prostu korzystamy z tych dostępnych na rynku rozwiązań, aby było to później łatwe do obsługi. No i teraz następna kwestia, czyli w jaki sposób budujemy stronę internetową i w jaki sposób przebiega u nas proces realizacji strony internetowej. Na samym początku, już po nawiązaniu współpracy, jak już klient się nas zgłosi, zdecydujemy się, że ok, współpracujemy, odbywamy spotkanie warsztatowe. I to spotkanie warsztatowe to jest takie spotkanie, w trakcie którego ustalamy całą mapę strony, a więc te wszystkie zakładki w menu, które są widoczne, no jak również ustalamy, czy są jakieś pojedyncze podstrony, które mają być na przykład niewidoczne z poziomu menu lub nie wiem, mają być tylko dostępne z poziomu stopki. No ale to jest zasadniczo ta struktura strony, czyli właśnie to menu. Równocześnie na tym spotkaniu, czasem na kolejnych, zależnie od tego, jak duża jest ta strona, ustalamy, jakie funkcje mają być na poszczególnych podstronach. No więc sobie opisujemy, jak ma wyglądać strona główna, jak ma wyglądać strona o nas, jeżeli ma być jakiś blog, jakaś sekcja z projektami, jakaś baza wiedzy, no tu dużo, dużo zależy od charakteru organizacji, różnego typu podstron może być. No to ustalamy, jakie funkcjonalności tam mają być, jak mają wyglądać te poszczególne podstrony. Uwaga, my tutaj nie ustalamy dokładnego layoutu. To znaczy my ustalamy, że ok, na górze zdjęcie, na dole jakaś sekcja z tekstem i na przykład zdjęcie lub obrazek, następnie ma być, nie wiem, mają być na przykład zespół, no i w tym zespole ma być widoczne imię, nazwisko, funkcja i coś tam, nie? No to to jest to, co sobie ustalamy. Rozrysowujemy to I na podstawie tego spotkania przygotowujemy makietę strony. Ta makieta strony ponownie nie przedstawia pełnego layoutu, ale wizualizuje już organizacji, czego się ona może spodziewać. To znaczy on już wtedy wy widzicie, jakie są funkcjonalności w którym miejscu podpięte, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Na tej makiecie fakt, że nie wiem, zdjęcie z tej lub z tamtej strony, albo na przykład jakiś rozmiar zdjęcia, to jeszcze nie jest na twardo jakby zafiksowane, to jest po prostu taka makieta, która ma to jakoś tak ilustrować, żebyście rozumieli, czego się spodziewać. No i to jest właśnie takie miejsce trochę na check, na sprawdzenie po waszej stronie, o, okej, ale tu brakuje tego, albo w ogóle zauważyliśmy, że brakuje w zasadzie takiej a takiej podstrony, no bo jak się zobaczy do całą makietę, to jest łatwo to ocenić. No i po zatwierdzeniu makiety przechodzimy do realizacji strony głównej. Co to znaczy strony głównej? To znaczy projektujemy najpierw naprawdę tylko stronę główną ze wszystkich zakładek, które sobie ustaliliśmy, że będą. Czasem projektujemy jeszcze stronę główną i na przykład zakładkę o nas. Dlaczego projektujemy na sam początek tylko jedną stronę albo te dwie? Bo chcemy nałożyć layout na strony, to znaczy chcemy już zbudować te strony tak, jak docelowo mają wyglądać, pokazać je klientowi, żebyście mogli ocenić, czy to wygląda tak, jak wy chcecie, żeby to wyglądało. Na przykład, nie wiem, to jest właśnie taki moment, w którym możecie powiedzieć, o dobra, ale ten czerwony to wywal. Dlaczego nie robimy wszystkich stron? Bo jeżeli by się okazało, że my zrobimy sobie wszystkie strony, na przykład, nie wiem, tych zakładek ma być 20 na stronie i zrobimy 20 zakładek i na tych wszystkich zakładkach przyjmijmy, że nie wiem, zrobimy brzydki font, zły kolor albo cokolwiek innego, co się organizacji nie podoba, no to my następnie musimy poprawić te 20 zakładek. I to i dla nas jest uciążliwe, bo my musimy tę robotę wykonać i też dla klienta jest to uciążliwe, bo po prostu musi długo czekać, aż my te wszystkie poprawki naniesiemy. Więc dlatego zawsze robimy tylko jedną lub dwie podstrony, po których od razu da się dostrzec, czy wizualnie to jest ten kierunek, o który klientowi chodziło i czy to odpowiada jego potrzebom. Jak to mamy zatwierdzone, to przechodzimy do całej budowy strony internetowej i budujemy całą resztę zakładek. Czasem, jak tych zakładek jest naprawdę dużo, to budujemy je partiami, to znaczy załóżmy, tworzymy, nie wiem, pierwsze 10 zakładek, klient zaczyna już uzupełniać treścią, do czego zaraz przejdę, no i tworzymy następnie na przykład kolejne 10 zakładek. Więc jeżeli tych zakładek jest szczególnie dużo, to tworzymy je partiami, ale zazwyczaj my je tworzymy od razu już po zatwierdzeniu strony głównej i tego, jak ma właśnie ta strona wyglądać docelowo, już tworzymy wszystkie zakładki. No i następnie właśnie przechodzimy do etapu wypełniania strony treścią. I tu są dwa modele, a nawet w zasadzie trzy. Pierwszy jest taki, że klient otrzymuje od nas takie szkolenie, jak wypełniać stronę i sam wchodzi na stronę, zaczyna ją edytować i zaczyna wypełniać ją treścią.
Drugi model to jest taki, że wysyła nam w Google Docsie, Wordzie czy czymkolwiek innym tekst i my ten tekst wlewamy na stronę, no i załóżmy zdjęcia czy obrazki do podmiany. Na trzeci model jest taki, że nasza copywriterka przeprowadza rozmowę z klientem i na tej podstawie wpisuje samodzielnie tekst. Na tym etapie zazwyczaj pojawiają się poprawki, to znaczy okazuje się, że oczywiście my na podstawie naszego doświadczenia i też rozmów już przy ustalaniu makiety i mapy strony przewidujemy określone przestrzenie na tekst, ale tu często się okazuje, że gdzieś się nie dopasowaliśmy. To znaczy okazuje się, że na przykład klient zaczyna pisać, opisywać, nie wiem, o nas i nagle mu wychodzi, że nie, nie ma szans, żeby w 3 akapitach on się zmieścił, musi być 6. No i jak on wypełni te 6 akapitów, no to się okazuje, że cała strona przestaje tak dobrze wyglądać. No więc to jest moment, w którym my nanosimy kolejne poprawki, aby dostosować cały wygląd strony do tego, jaka treść tam jest widoczna. Tutaj też czasem proponujemy pewne usprawnienia, rozwiązania, proponujemy, że może ten tekst, jeżeli go jest za dużo, to należy gdzieś przenieść i tak dalej, i tak dalej. No tutaj jest ileś poprawek. I po tym zasadniczo strona jest skończona. Później jeszcze mamy etap takiego czyszczenia strony. Im większa strona, tego czyszczenia jest więcej. Co to oznacza? To oznacza, że strony są żywymi bytami, ponadto strony są responsywne i nie ma szans, nie ma scenariusza, żeby strona od razu była idealna, wszędzie się wyświetlała świetnie i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest etap takiego testowania. Zazwyczaj klient wysyła to zresztą do innych osób z organizacji, my to testujemy na różnych urządzeniach, no i sprawdzamy, czy wszystko działa poprawnie, czy na pewno wszystko tam zostało zamieszczone. Też czasem klient się orientuje, że o, tu czegoś zabrakło i tak dalej, i tak dalej. To jest taki etap właśnie takich ostatnich szlifów. No i tutaj nanosimy wszystkie ostatnie szlify. Potem, jeżeli organizacja zamówi wdrożenie zasad dostępności zgodnych ze standardem WCAG 2.1, to nasza osoba dostępności siada nad stroną i po kolei sprawdza, co jest zgodne, a co jest niezgodne z zasadami dostępności i ją usprawnia. Na sam koniec tego procesu tworzymy deklarację dostępności, która opisuje, co jest dostępne, a co nie. Nie zawsze wszystko się robi dostępnym. To znaczy, co do zasady strony my robimy dostępnym, ale na przykład w deklaracji dostępności trzeba opisać, czy wszystkie filmy zamieszczone na stronie są zgodnie z zasadami dostępności. No i uwaga, jeżeli załóżmy klient podlinkował, znaczy na stronie podlinkowaliśmy film klienta, który jest z jego YouTube'a i załóżmy jest niezgodny z zasadami dostępności, to w tej deklaracji dostępności musimy to wylistować, że okej, jest zamieszczony taki a taki film i on jest niezgodny, tam właśnie nie spełnia kryteriów dostępności. Albo na przykład jakieś PDF-y, one też mogą nie spełniać zasad dostępności i to trzeba wtedy wskazać po prostu w tej deklaracji.
No więc właśnie taką deklarację dostępności tworzymy, umieszczamy na stronie klienta i na koniec całego procesu przeprowadzamy zawsze szkolenie dla klienta z obsługi strony internetowej. Takie szkolenie my przeprowadzamy online zazwyczaj. Ono jest równocześnie nagrywane, a więc wysyłamy później nagranie z tego szkolenia dla organizacji, no żeby po prostu mogła w każdej chwili wrócić i sobie przypomnieć, jak pewne rzeczy się robi. Jak również każda strona internetowa, którą u nas zbudujemy, jest objęta 12-miesięczną gwarancją. Oczywiście ta gwarancja ma swoje granice, to znaczy jeżeli organizacja zacznie tam, nie wiem, usuwać, dodawać jakieś wtyczki i tak dalej, i tak dalej, no to ta gwarancja zanika. No ale zasadniczo, jeżeli na tej stronie coś się popsuje, nawet się coś popsuje w wyniku jakichś zmian przez osoby trzecie, to znaczy chodzi mi o to, że my instalujemy na stronach wtyczki, które są rozwiązaniami podmiotów trzecich i my nie mamy wpływu na to, czy ta wtyczka działa, czy nie, ona tam może zostać zaktualizowana, może przestać działać przez to i tak dalej, to my i tak bierzemy na siebie tę odpowiedzialność. Znaczy my zakładamy, że jeżeli my zaproponowaliśmy jakąś wtyczkę, to ona przynajmniej przez te 12 miesięcy powinna poprawnie pracować. Oczywiście większość wtyczek, które się instaluje na stronach internetowych, funkcjonuje długo, no bo twórcy tych wtyczek mają interes w tym, żeby one działały jak najdłużej. No ale wszystko się zdarza, niestety, tak jak mówiłem, strona internetowa to jest taki żywy byt jak Windows i po prostu może tam dochodzić po dłuższym czasie funkcjonowania strony do jakiejś niekompatybilności. No i właśnie my bierzemy na siebie tę odpowiedzialność, że jeżeli zaproponujemy jakieś rozwiązanie, zaproponujemy jakiegoś dostawcę wtyczki i zainstalujemy takie rozwiązanie, to nawet jeżeli w wyniku działania tego dostawcy ona przestanie działać, to my znajdziemy zastępstwo w ciągu tych 12 miesięcy. To my znajdziemy jakieś inne rozwiązanie, żeby ta funkcjonalność tam była. Więc tego typu gwarancją obejmujemy stronę. I tak wygląda proces tworzenia strony. Ten proces różnie może trwać, oczywiście jakby ta rozpiętość czasu jest zależna od wielkości strony. Małe strony i jak jest szybka wymiana mailowa, szybki kontakt i wszystko idzie sprawnie, mogą zająć miesiąc. Takich średnich rozmiarów strony zajmują 2, 3 do 4 miesięcy. No i naprawdę już duże projekty, sklep, jakieś duże bazy wiedzy i w ogóle jakby duża rozbudowana strona i też po prostu dużo treści, no to umie nawet do roku zajmować, <laughs> ale to też, mówiąc wprost, zazwyczaj wynika też z tego, że ta wymiana mailowa czasem się wlecze, mamy problemy z ustaleniem załóżmy terminów spotkań i tego typu rzeczy, więc to czasem po prostu jest też przeciągane też, no jakby nie masz takiego pośpiechu i po prostu zależnie od tego, na ile klientowi bardzo zależy na tym, żeby ta strona szybko była, no też na tyle szybko nam się udaje umawiać spotkania.
I tak wygląda proces budowania strony internetowej. No i uwaga, ostatnia kwestia, która na pewno wiele osób interesuje, czyli cena. Ile u nas kosztują strony internetowe? I teraz tak, taka podstawowa strona internetowa, którą potrzebuje tak naprawdę większość organizacji pozarządowych, większość osób. Z jakimś formularzem kontaktowym, z jakimiś aktualnościami, czasem z jakąś sekcją z projektami. Ona zazwyczaj kosztuje od nawet 5 do 20 tysięcy złotych. Zazwyczaj ten koszt oscyluje wokół kilkunastu tysięcy złotych, ale tu już musimy znać konkretne szczegóły techniczne, żeby móc podać konkretny cennik. Większe strony internetowe, na przykład z jakimiś sekcjami sklepowymi, obszerniejszymi blogami, dużymi bazami wiedzy, no taką już naprawdę rozbudowaną infrastrukturą wewnętrznie, jakimś skomplikowanym linkowaniem autorów i tego typu rozwiązaniami, kosztują tak 13, no do nawet 45 tysięcy złotych. I takie już naprawdę bardzo duże strony internetowe, takie, które już mają dużo customowych rozwiązań, w których właśnie pojawia się ta kwestia związana z programowaniem, jakimiś szczególnymi, dedykowanymi rozwiązaniami specjalnie dla tej organizacji pozarządowej, no to one umieją od nawet 40 do 100 tysięcy złotych kosztować, ale to są już naprawdę bardzo duże i skomplikowane procesy, które są nie tylko związane z samym budowaniem strony internetowej, ale też dużym procesem integracji z jakimiś systemami wewnątrz organizacji, ze wszelkimi systemami do obsługi klienta, do obsługi CRM-ów i tego typu rzeczami. Więc to już są takie naprawdę skomplikowane i dość długie procesy. I w ten sposób się ustawia nasz cennik. A więc jeżeli rozważasz zamówienie strony internetowej, jeżeli zastanawiasz się, czy akurat nasza oferta odpowiada Twoim potrzebom, charakterowi Twojej organizacji, Twojej działalności, to chętnie się umówimy z Tobą na spotkanie, odpowiem na wszelkie pytania i zapraszamy do kontaktu.